Każdy z nas w swoim życiu był poddany krytyce. Mogła to być krytyka ze strony najbliższych, czyli rodziny, kolegów ze szkoły, kolegów z drużyny, nauczyciela czy też trenera. Doskonały przykład krytyki widzimy w polityce. Krytyka była, jest i będzie i tylko od nas zależy, jak na nią zareagujemy. Nazywam się Rafał Pajnowski, jestem sportowym trenerem mentalnym i w tym wideo dostaniesz rady, w jaki sposób podejść do tematu krytyki i jak całkowicie przestać na nią reagować. Rada numer 1. Tylko ten, co nic nie robi, nie popełnia błędów. Rada numer 2. Jeżeli krytyka była merytoryczna, to wyciągnij wnioski i zastosuj je w przyszłości. Dlatego kieruj się tylko konstruktywnymi podpowiedziami ludzi, którzy chcą ci pomóc. Rada numer 3. Wszystkie wielkie wynalazki przed ich odkryciem były krytykowane. Ale odkrywcy, którzy je tworzyli, konsekwentnie dążyli do osiągnięcia swojego celu, nie patrząc na przeciwności losu. Rada numer 4. Ludzie, którzy krytykują, zazdroszczą ci tego, że dążysz do osiągnięcia swoich celów. I to oni mają z tym problem, a nie ty. Rada numer 5. Zadajmy sobie pytanie, kim jest osoba, która krytykuje. Czy jest to osoba szczęśliwa i zadowolona z życia? Człowiek ambitny i pozytywnie myślący nigdy nie krytykuje. Ludzie sukcesu, sportowcy światowej klasy, nawet o swoich rywalach wypowiadają się w sposób zrównoważony i podkreślający ich mocne strony. Rada numer 6. Pamiętaj, tylko spokój może cię uratować. Dlatego nigdy, ale to nigdy nie reaguj emocjonalnie. Jeżeli ktoś cię atakuje bezpośrednio, nigdy nie tłumacz się, lecz użyj stwierdzenia. Cieszę się, że masz swoje zdanie na ten temat. Pokażę to, że masz odporność emocjonalną. Tylko pamiętaj, ten element trzeba trenować. Rada numer 7. Jeżeli nie lubisz krytyki, sam nie krytykuj. Rada numer 8. Żeby przyspieszyć osiągnięcie celu, musisz podwoić ilość prób, a tym samym ilość błędów. Rada numer 9. Pamiętaj, że nieważne jak się mówi, ważne, że się mówi. Dlatego każdą krytykę traktuj jako olej napędowy, bo co cię nie zabije, to cię wzmocni. Rada numer 10. Bądź odważny, aby przyznać się do błędów, które zdarza się popełniać wszystkim. W ten sposób wykazujesz się pewnością siebie i pokazujesz, że masz charakter.
A przez to będziesz dobrze postrzegany. Pewnego dnia ojciec i syn postanowili udać się na targ. Aby tam dotrzeć, musieli przejść po drodze przez 4 miejscowości. Ojciec powiedział do syna: usiądź na ośle, a ja będę szedł obok. Gdy przechodzili przez pierwszą miejscowość, mieszkańcy szeptali: syn jedzie na ośle, a staruszek musi iść piechotą? Ojciec, słysząc to, stwierdził: posłuchaj, ludzie mówią o nas źle. Lepiej będzie, jak ja usiądę na ośle, a ty pójdziesz piechotą. Gdy przechodzili przez drugą miejscowość, usłyszeli szepty. Zobaczcie, co za ojciec, każe dziecku iść pieszo, a tyle niebezpieczeństw wkoło. Słysząc to, ojciec stwierdził: pojedziemy razem na ośle. Gdy przechodzili przez trzecią miejscowość, usłyszeli kolejne słowa krytyki. Biedny osioł, ludzie nie mają szacunku dla zwierząt. Usłyszawszy to, uznali, że najlepszym rozwiązaniem będzie, jak pójdą razem piechotą. Gdy przechodzili przez czwartą już miejscowość, usłyszeli kolejne słowa. Patrzcie, jacy głupcy, mają osła, a idą piechotą. Morał z tej opowieści taki: jeżeli jesteś pewien, że robisz dobrze, rób swoje i nie przejmuj się, co o tym mówią inni, bo i tak zawsze znajdą się tacy, którzy cię skrytykują. Drużyna wygrywa 3-0 z dobrym przeciwnikiem. To co słyszymy? No dobrze, drużyna wygrała 3-0, ale co to była za gra? Wybijanka, wszystko do przodu, 3 bramki z przypadku. Przegrywamy 1-0. Gramy naprawdę dobrze, tworzymy mnóstwo sytuacji. Przeciwna drużyna strzela bramkę z kontry, tak się kończy. To co słyszymy? Co z tego, że dobrze grają, jak przegrywają? Trener do zwolnienia, zawodnicy uciąć im pensję. Dlatego za każdym razem znajdzie się osoba, która widzi tą drugą stronę i nie pozytywną, tylko negatywną. Jeżeli podobało Ci się to wideo, zasubskrybuj i polajkuj. Jeżeli masz jakieś pytania dotyczące tego bądź innych filmów, zapisz je w komentarzu, a ja z miłą chęcią odpowiem Ci na nie, a nawet nagram film. Do zobaczenia niebawem, trzymajcie się, cześć!